Marta Dąbkowska. Jedyny w swoim rodzaju. Jesteś jedyny w swoim rodzaju. Niepowtarzalny, wyjątkowy. Nikt inny na świecie nie ma takiej barwy głosu, takiego spojrzenia, takiej aury wokół siebie. Nikt inny poza tobą nie miesza herbaty właśnie w taki sposób. Nikt inny poza tobą nie pasuje jak ulał do tego czasu i miejsca. Bóg się nie myli. Gdyby cię nie stworzył, nic nie zastąpiłoby puzla w układance życia. Wiedział dobrze, że jesteś niezbędny tu i teraz, taki, a nie inny.